Moi drodzy, GHUL zawitał do Dead by Daylight już dawno temu, a ja dopiero teraz za nim będę grał. Jest to moja, nie wiem, chyba piąta gierka już, w sumie mam już chyba na nim drugi, nie wiem, w sensie drugi poziom ten, co trzeba wbić 50 razy 2 mamy to. Drugi prestiż to się nazywa bodajże. I, moi drodzy, już ktoś zepsuł. O, widzę was. O ty dziadu ty! Dobra. Ładnie, ładnie. Dobra, niech on sobie tam biegnie, ja lecę tutaj do tego miejsca. Aha, nie mogę o tą gałąź. No dobra. No i dlaczego ja go w sumie nie mogłem dziabnąć? A, gościu, masz latarkę, zapomniałeś chyba, co? No ale dobra, ładuj mi te macki, ładuj i cyk cię. Aha, nie mogę. Czemu? Czemu nie mogłem go zmacać? O, teraz mogłem. Dobra, i mamy szał, moi drodzy. Teraz już nikt nam nie podskoczy. I... Patrzcie, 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 będzie, będzie, będzie. Będzie, mamy to. I gramy tak, moi drodzy, na zwykłym trybie, nie na maskaradzie, ponieważ na maskaradzie już zrobiłem wszystkie zadania, jakie były. No a tutaj teraz po prostu zwykła, czysta gra jest, tak? I tego też mi trochę brakowało, bo na tej maskaradzie trochę sporo czasu spędziłem już. Okej, dobra. Tu nikogo nie ma i w tle pewnie słyszycie mojego królika, moi drodzy. Tak, je sobie marcheweczkę właśnie. I co? No i życzę mu smacznego po prostu, widziałem cię. Oj, Billy, Billy. Oj, Billy, Billy, Billy. O, prawie ten generator został zrobiony w ogóle. No i moi drodzy, nie? Muszę wam powiedzieć, że według mnie ta postać jest o wiele lepsza niż Springtrap. Na Springtrapa był o wiele za wielki hype. Przez co według mnie, po prostu nie dali rady sprostać temu. Boże, królik, jak ty rwiesz tą marchewkę? Co z tobą? No, mój królik jest popaprany, no. Szarpie tą marchewę jak nie powiem co. Tormosi go. Ale no dobra, mniejsza z tym, my musimy lecieć po prostu. O, pierwszy generator, a zaraz pewnie będzie fala. Okej. O ty dziadu ty! Oj, dobra, ale teraz ci nie odpuścimy. No, ładnie, no, palety zniszczone.
Okej, dobra, ja sobie przeskoczę, bo ja mam to, że blokuję te przeskoki. A i co, Billy? I co? Po co ci to było? Teraz będziesz wisiał. Zawiśniesz, chłopie. O, za mną jest idealnie hak. Nie, ale według mnie tych haków jest nasrane od groma na tych mapach. Trochę mniej ich powinno być według mnie. Ale co ja tam wiem, jestem tylko szarym graczem. Dobra, ej. Gdzie oni są? Chyba tam gdzieś. Chyba gdzieś tutaj. O właśnie. Uratowali go. Gościu. Ty masz latarkę, zacznij z niej korzystać, chłopie. No ale fajnie, bo szybko przeskakuje przez to wszystko. Bardzo fajnie. No i znowu nie skorzystał z tej latarki. Co za chłop. Trafiony! O tak ostatnie macko, nie? Ostatnim centymetrem maski trafiony został, naprawdę. Ale widzicie, jak ja muszę czasami się przymknąć, żeby się skupić na grze. O, masakra, no. YouTuberstwo. Ciężkie, ciężkie jest, no. Czasami trzeba być cicho, no. Mówię wam. Moi drodzy, w ogóle co wy robicie? Weźcie mi powiedzcie, nie? Ponad 260 subów już mamy. Ludzie! Jak tak dalej pójdzie, to niedługo będzie i 500. Jezus, Billy, no szkoda mi ciebie, nie? Lew sobie, nie? Chłopie, ja nie wiem, co ty robisz, nie? Ale naprawdę. <laughs> Boże, jeszcze Geralt, no nie, no Geralt. Dobrze, mamy go. Daliśmy w niego właśnie nasiono niepewności. Dobra, przeskoczymy, bo i tak nie będzie mógł przechodzić przez to. No. Wiedźminie, Geralcie. Wiedźminie, Geralcie, no nie za ciekawą sytuację macie. Macie 4 geny jeszcze do zrobienia. O, się od razu położył chłop, nie? Chłop nie wiedział, co się stało normalnie. Okej. Idealnie hak był pode mną, więc super. W ogóle Geralt pierwszy raz wisi, no wow.
Okej, dobra. No i ładnie. Szafa? No, zrobiłaś tego gena, moja droga, więc musisz wisieć. Nie taka była umowa, miałaś nie robić genów. Nie na mojej zmianie, laska, a ty to zrobiłaś. Jill Valentine. Będziesz wisiała. Nie, ale ta postać jest zarąbista. Naprawdę jest mega OP. O ty dziadu, ty! Ty dziadu kolorowy. O ty. O ty, dobra, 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 no to mi się podoba, w końcu wyzwanie małe. Ale no nie dawali tego wyzwania za bardzo. I tak wiem, że tam Billy biegł, ale szkoda mi po prostu Billy'ego. No a ciebie już nie szkoda, bo kozaczysz za bardzo, chłopie. I będziesz wisiał za to. Ej, w ogóle oni trzech będzie wisiało, nie? Wow, dobra. Wykrakałem jak zwykle, nie? Co powiem, to się akurat musi stać, nie? Innego. Wow. O, ty giniesz. Dobra. Niech się powylaczają i co inne. Ja sobie zobaczę geny przy okazji. I myk. Nie no, dać mu żyć czy nie? A, dobra, niech sobie pobiegnie, niech się wyleczy chłop, bo trochę mi go szkoda aż. I pyk, 300 na godzinę. Nie, ale ta postać mega szybko się porusza, naprawdę, strasznie szybko. O, w mordę. Że nikt nie sprawił tej postaci przed grą, naprawdę. To jest aż ciekawe, bo ta postać naprawdę zapieprza. Wow, w ogóle tu w środku nikt nic nie robi. A to jest mapa w ogóle od nieznanego. Gram gulem na nieznanym. <laughs> Dobrze to brzmi. Czy ktoś tu przebiegał? Nie, chyba mi się wydawało. Ej, słyszę tego gena. Dobrze, ciachnięty. Dobra, ale tu był ktoś jeszcze w ogóle, więc gdzie on się podział w ogóle? To ja nie mam pojęcia.
Okej, tych genów nie robią tutaj. Dziwna sprawa, naprawdę. Oj, proszę bardzo, ktoś zepsuł skillchecka. I myk. I myk. I myk. O śmietnik. Wow. Wow. Jill Valentine, masz talent, naprawdę. Masz cholerny talent. O! A jednak robili tego jednego. O, w mordę. Ale to Wiedźmin musiał dołączyć tutaj, bo... O, bo tutaj we dwóch musieli go robić. Oj Boże, Billy. Wiedźminie. Ach, i szukamy Jill Valentine, czy jak? Ach, ja bym poszukał w sumie. Tym bardziej, że mamy 5% speeda. O, w mordę, laska. Nie, dobra, ja ich wieszam wszystkich, naprawdę, jak leci, bo aż szkoda patrzę, jak oni grają. A może to ja jestem taki dobry w to? E? Dobra, Japidor albo Nordling. Ty, właśnie, Nordling to był Wiedźmin przecież. Z tego co pamiętam. Oj, gościu, myślę, że się... Nie no, Wiedźminie, Nordlingu. Chłopie. Ty parszywy mutancie, nie? Nie no, Wiedźmini, spoko. Ja bym chciał być Wiedźminem, naprawdę. To by była ciekawa sprawa akurat. Ej, co tak ciemno się zrobiło? Tak było tu, czy co? Ej, cholernie ciemno się zrobiło. Ej, dobra, to teraz szukamy tylko Billy'ego. Billy, Billy, Billy. Where are you? Może wpierw znajdę Klapdora, co? Hacza inaczej. Ty, ale gdzie jest Billy faktycznie? Ej, ale strasznie ciemno się zrobiło. Co tam mgła taka zagęszczona nagle? Nikt nie ucieknie! Nikt. Nikt nie ucieknie przede mną dzisiejszej nocy. A na pewno nie Billy, który gdzieś się chowa po krzakach. Billy! Gdzie jesteś? Billy!
Oj, Billy, Billy, przykro mi. Przykro mi. Zasługuję za złą grę. Szkoda, że on leży pod autem, a ty gryzłeś oponę, ale dobra. No to się zdarza, nie? Masz maskę na jednym oku, to mogłeś nie widzieć przecież, no. No ale dobra, lecimy dalej. Czy jest to normalne, że tyle tych ciastek leci, bo ja mam aż 119 ich, najwięcej z czego w ogóle mam. Mam już trzeci poziom prestiżu na gulu. I oczywiście, moi drodzy, dodali coś takiego, że możesz po prostu wydać wszystkie swoje pieniądze, jakie masz, żeby mieć poziom. Ja z tego dość często teraz korzystam. I mam 119 ciast kokosowych na gul po prostu, więc... Czy to jest normalne, że tyle tego leci? Dajcie znać w komentarzu. Dziwne, ale krzyk stop, ja tu tylko pracuję w czasie pościgu, wcale nie zatrzymuję zabójcy. Steven, ja nie wiem, co ty masz w pracy, ale współczuję ci totalnie, nie? Że u ciebie w pracy zabójcy chodzą. No trudno, ale my przechodzimy do gry. Moi drodzy, to był najszybszy meczyk, jaki w ogóle udało mi się zagrać kiedykolwiek. Wow! Moi drodzy, udało się znaleźć w sumie trzeci meczyk, bo tego drugiego to będę liczył, ponieważ też czekałem chyba z 5 minut na meczyk dosłownie. Ale tutaj, moi drodzy, czy to jest dobra mapa na tego killera? No, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj coś ograć, zgarnąć. Ponieważ, no, meczyk może być tutaj trudny na tej mapce. Myk cię, macką! Ty, tutaj chyba kolejna osoba stała, nie? O ty dziadygo, ty! No, ale jej nie uratujesz! Nie na mojej zmianie, laska. Nie na mojej zmianie. Dobra. Jedno wiszenie, trzy uderzenia. I dlaczego tu są trzy haki obok siebie? Dlaczego? 1, 2 i 3 tam jest, no nie. Okej, mamy cię! Jesteś zarobaczona właśnie. Masz robole w sobie.
Haha! Orobiona! Chociaż tutaj nadaremno macki wyciągnąłem, bo w sumie spodziewałem się, że ona przeskoczy, ale nie przeskoczyła w sumie. Znaczy przeskoczyła, ale ja nie wiem, czemu ja zawróciłem w sumie. No mniejsza z tym. Będziesz wisiała! Ej, Wong! I to w tym haku właśnie. Ha. Okej, to było bardzo ładne. To było naprawdę bardzo ładne. Oj, Sable Ward! Mamy cię! Boże, ale dobrze mi idzie, co jest? Znaczy, nie, tfu, tfu. Nie idzie mi dobrze, idzie mi paskudnie. Mówię tak oczywiście tylko dlatego, ponieważ jakbym teraz powiedział to na poważnie, no to co? To by mi nagle przestało iść dobrze, tak? Oj, laska, ja cię słyszę, wiesz? Oj, ja cię słyszę, wiesz o tym. Okej. Dobra, dwa geny zrobili, trzy wiszenia już chyba mają. Czy idzie dobrze, czy idzie źle? Nie mi w sumie oceniać. Ale w sumie... Szkoda, że wziąłem w sumie perki na przeskakiwanie, ale tutaj nie ma przez co przeskakiwać za bardzo. O ty dziadygo ty. No dobra, dobra, dobrze. Ej no, według mnie już powinna dostać, ale dobra. Okej. Ej, dlaczego nie mogłem jej teraz nic zrobić? Dlaczego? Ej no! What the shit? Ej, nie, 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 dobra, coś tu jest nie tak, nie? No i dlaczego znowu nic nie mogłem zrobić? Dobrze! Ej, Dawong, ty mnie drażnisz, bo ty kozaczysz za bardzo. Dlatego będziesz wisiała. Na tym haku, którym już wisiałaś wcześniej. Chyba lubisz ten hak, co?
Oj, laska, laska. To był chyba twój błąd teraz tutaj. Dobra, trafiona idealnie. Mamy to. I dobra, pytanie, gdzie jest hak następny? Mam nadzieję, że gdzieś blisko. No, czy tak blisko teraz? Chyba to nie jest najbliżej. Na korytarzu oczywiście. No to doniesiemy cię tam. I które to jest twoje wiszenie? Drugie, okej. Chyba, że... Właśnie, chyba, że dopiero po skoku można... Okej, to by miało sens nawet. To by miało sens wtedy. Oj, Ada Wong, Ada Wong. Musisz zginąć naprawdę, bo już mnie drażnisz. I to tak na poważnie, nie będę ukrywał. Dobra, tamtą uratowali. Zdarza się, Ada Wong wykitowała. Dobrze. Okej, i biegniemy za nią. Za tą też mogę pobiec, nie? Jak ją slapnął po prostu. Padding. O Boże. Myślałem, że zniszczyłem tutaj paletę jedną. Okej. Dostała czy nie dostała? Dostała chyba. Prawda? A, łatwo. Ej, naprawdę, ale dobry mecz mi się trafia. Zarąbiście dobry. Dobra, przejdę przez paletę. Zaryzykowałem. Ale kto nie ryzykuje? Nie pije szampana. Dobrze, ja nie piję alkoholu. Okej, dobra, muszę pilnować tych genów teraz. O tego się trochę martwię, właśnie. Nie bez powodu się martwiłem o tego gena.
No, moi drodzy, mamy wszystkich. Autentycznie mamy wszystkich. Teraz byleby ich podonosić do haków. A na ostatnim zrobić memento. To by było fajne wtedy. I myk, mamy cię. Oj Boże, ale byliście blisko. Tutaj cię słyszę. Dzień dobry. Dzień dobry, lasko. Tiruriruru. Dobra, tamta już wykitowała prawie. Robimy to. Moi drodzy, jak widzicie, Tokyo Ghoul, a raczej Ghoul, który znajduje się w tej grze, jest naprawdę OP. Lepszy niż Springtrap, który miał przehypowany start. Jak widzicie, bez stresu dosłownie wygrałem gierkę. Moi drodzy, tak prezentowało się Dead by Daylight w moim wykonaniu jako Ghoul. Zostawcie lajka, suba i komentarz, moi drodzy, bo to naprawdę nic was nie kosztuje, a lubię z wami wchodzić w interakcję. Trzymajcie się, hej!